Cześć kochani, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam taki makijaż dla odważniejszych z Was, które lubią bawić się kolorem, lubią bawić się błyskiem, nie mają problemu z noszeniem czarnych kolorów na oczach, ponieważ mamy tutaj zarówno kreskę, zarówno czarną kredkę, mamy tutaj błysk na twarzy, więc jeżeli lubicie taką zabawę, lubicie kolor na sobie, to ten makijaż będzie dla Was i jeżeli macie ochotę dowiedzieć się, jak go wykonać, zapraszam Was na dzisiejszy filmik. Zacznę od mojego ulubionego cienia z Makeup Geek Unexpected. Jest to idealny dla mnie cień transferowy, szczególnie jeżeli będę używać fioletowych cieni, a właśnie taki mam zamiar. Używam do tego pędzelka Zoeva 227 do rozcierania. Biorę teraz cień z paletki Sugar Pill Sparkle Baby. Cień nazywa się Frostin i jest to taki bardzo jasny, bardzo delikatny fiolet i nakładam go mniej więcej w to samo miejsce, żeby jeszcze ten cień troszeczkę bardziej rozdymić. Teraz za pomocą pędzelka 221 z Zoevy nakładam taki ciemno, dosyć fioletowy cień z paletki BH Cosmetics. No niestety nie mają nazw, więc po prostu zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Nakładam go w zewnętrznej części powieki do mniej więcej środka i później będę ten cień nakładać w wewnętrznej części powieki, ponieważ chcę, żeby środek był całkowicie pusty w tym momencie. Po pędzelek Zoevy 231 i po kolejny cień. Będzie to ten sam fiolet z paletki BH Cosmetics i będę go nakładać w wewnętrzną część powieki.
Środkową część górnej powieki będę wklepywać palcem cień foliowy z Makeup Geek In the Spotlight i to jest coś takiego. Od razu delikatnie roztarłam granicę, biorę teraz jednak ten sam pędzelek, który miałam przed chwilą i delikatnie te cienie jeszcze bardziej rozcieram, blenduję, ale bez nakładania cienia na pędzelek. Chcę, żeby największa koncentracja tego koloru znajdowała się nad źrenicą. Na ten sam pędzelek nakładam teraz odrobinę trochę cieplejszego cienia z tej samej paletki i będę go nakładać tutaj na górną część załamania. Tylko po to, żeby trochę ten kolor sprawić, że będzie bardziej intensywny. Następnym krokiem, jaki wykonuję, jest użycie czarnej kredki na dolną linię rzęs. Będzie to kredka z Lancoma o numerku 01, jest to po prostu zwykła czerń. I będę ją nakładać od zewnętrznej części powieki do mniej więcej tego miejsca, ponieważ tutaj mam zamiar tak troszeczkę wyostrzyć ten wewnętrzny kącik eyelinerem. Następnie biorę pędzelek z Real Techniques, jest to taki bardzo malutki, płaski pędzelek syntetyczny, którym rozcieram czarną kredkę. Mi tutaj uciekł kolor, w związku z tym biorę pędzelek do blendowania i dokładam odrobinę fioletu, żeby połączyć tą czerń. Chociaż i tak tutaj mam zamiar zrobić kreseczkę, ale chciałabym, żeby one się ze sobą po prostu ładnie łączyły. Za pomocą pędzelka Pencil Brush, jest to pędzelek Glam Brush numerek O6, nakładam kolejny foliowy cień z Makeup Geek i będę go używać tylko po to, żeby fioletem jakby rozdymić tą dolną kreskę. Nie chcę, żeby tutaj tego koloru było za dużo, chcę po prostu uzyskać, jakby czerń przechodziła w fiolet, rozdymienie takie.
Teraz chciałabym na górnej linii rzęs namalować czarną kreskę eyelinerem. Mam zamiar wyciągnąć ją tutaj w wewnętrznym kąciku i połączyć ją z czarną kredką, którą zaraz położę na dolną linię rzęs, linię wodną. Spróbuję to nagrać, ale nie obiecuję, że mi to wyjdzie. No niestety nie udało mi się tego w żaden sensowny sposób nagrać, ponieważ po prostu nie było mnie w kadrze. Powiem Wam, co zrobiłam. Namalowałam sobie kreseczkę wzdłuż linii rzęs, przeciągnęłam ją na wewnętrzny kącik i dociągnęłam do dolnej linii wodnej. Kreseczka się stapia z roztartą wcześniej czarną kreską, w związku z tym ona nie ma jakby zakończenia, nie ma tej swojej jaskółki, tylko tutaj jakby wchodzi w całą resztę. Generalnie teraz pozostało mi jedynie wytuszować rzęsy i dokleić sztuczne. Zrobię to i przejdziemy do makijażu twarzy. Nałożę teraz bronzer i będzie to bronzer z The Balm Bahama Mama i będę go nakładać pędzelkiem Hakuro, nie, przepraszam, Kryolan 1711. Różem, jaki będę używać, będzie róż również z The Balm, będzie to Frat Boy, ten taki różowiutki. I będę go nakładać tym samym pędzelkiem. I ponieważ na oczach mam tylko odrobinę błysku, stwierdziłam, że fajnie na reszcie twarzy będzie też wyglądać taka delikatna poświata i użyję oczywiście Mary Luminizer i użyję do tego pędzelka z Sephory. Dokładnie tego, jest to pędzelek, który nosi numerek 51. Ja mam ochotę zrobić takie bardzo neutralne, więc nałożę sobie na nie tylko konturówkę z Golden Rose o numerze 3 i na wierzch położę błyszczyk z MACa Naked Space.
Błyszczyk tylko właściwie na środkową część ust, żeby je rozświetlić i właściwie w ten sposób prezentuje się gotowy makijaż. Tak prezentuje się zakończony makijaż. Fiolet, złoto, błysk na twarzy, takie wcale niedelikatne, ale wcale też nie mocne usta. Rozświetlona wewnętrzna część powieki, właściwie to środkowa część powieki. Jeżeli lubicie tego typu makijaże, to tak naprawdę każde zestawienie kolorystyczne będzie dobre, ponieważ złoto wygląda, czy złoto, to jest takie, wiecie, takie szampańskie złoto. W połączeniu z fioletem, z zielenią, z granatem również będzie wyglądać przepięknie. Więc jeżeli akurat nie przypadacie za fioletami, to możecie próbować innych kolorów. Koniecznie dajcie mi znać, czy makijaż Wam się podoba, klikajcie kciuki do góry, subskrybujcie mój kanał, Instagram, Facebook, po prostu bądźcie na bieżąco ze wszystkim. Do zobaczenia następnym razem.